Whoa, la bella vita, it's a beautiful life, so let it in your heart. La bella vita, it's a beautiful life, no matter who you are. Oh.
Siemano, witajcie w kolejnym odcinku z serii Let's Play Minecraft i dziś zbudujemy sobie <clears throat> farmę. To jeziorko zostawię i jak widać gra, gram na teksturku pod tytułem Faithful sześćdziesiąt cztery na sześćdziesiąt cztery, bo mi się spodobał. No, y, jakby ktoś nie wiedział, to nagrywam nowy program, który się nazywa Action i dzięki niemu nie mam w ogóle y, lagów. I tak, przede wszystkim zebrałem trochę już drewna i nie powiedziałam wam, że zbudowałam sobie drugie piętro domu. Zbudowałam również sobie taki tarasik, dwa kwiatki postawiłem już dawno. I jeżeli by ktoś nie wiedział, to sobie zrobiłem tutaj enchanting. No, ym, dalej. O, to ja mam takie słodki do góry i to łóżko, co właśnie tutaj mam. Dobra. Y, już y, sobie przeniesiemy na górę. Y, I będzie tutaj, tak. No a tam później będą takie rzeczy gościnne i tak dalej. Mamy noc, no to właśnie pójdziemy się przespać. No i będziemy musieli zrobić wiadro, bo my chyba nie mamy. No to sobie najwyżej zrobimy. Mamy czy nie mamy? Mamy jedno wiadro, ale no starczy nam jedno wiadro, spoko. No to tak. Aha, spoko. Yy, łopaty nie mam, więc musimy sobie zrobić... Żelazną sobie zrobimy, bo mamy full żelaza, bo w ostatnim odcinku byliśmy w kopalni, no i wydobyliśmy tam staka i osiem chyba żelaza, no to nawet dobra, nawet nie zła sumka, no słuchajcie. Farmę będziemy mieli tutaj, tylko to musimy zrównać z ziemią. Tutaj mamy kolejne takie fajne jeziorko, z którego na razie będę pobierał wodę do naszej farmy. Później sobie gdzieś tam zrobię może nieskończone źródełko wody, ale niepotrzebnie, jak tutaj mamy takie jeziorko. Eee, jeszcze to sobie w tą trawę wszystko całą rozdupczymy. To musimy trochę za tym. No. No to tyle miejsca na farmę nam starczy. No to przejdźmy do budowy. No to tak, yy, mam dwadzieścia osiem przy sobie nasionek, ale przyda się troszkę więcej, ale nie wiem. Tak jest. Mm, zrobimy już sobie żelazną motykę, żeby tam później nie robić kamienny, jak nam się skończy, bo ta farma będzie nawet duża i będzie Dużo siania. No. Eee, czyli tak. No, no to zaczniemy budować. To zaczynamy. Raz, raz, dwa. Hmm. Kurczę, jakby to zbudować? No, tak na razie. O lol, chyba mi nie starczy tego. A nie, raczej starczy. Nie ma się czego obawiać. Jakby był taki duży szum yy, na odcinku, to przepraszam was bardzo. Ja tam trochę pogrzebię w ustawieniach i postaram się to zrobić jak najlepiej. Nie wiem czemu, ale mi się te farmy villagerów spodobały. No i teraz... O kurczę. Źle zbudowałem. No i właśnie mi się one spodobały, no i teraz tak będę budował na wzór tych farm. Nie wiem czemu one mi się tak spodobały, no po prostu lubię takie farmy, czyli to trzeba zniszczyć. Jakbym miał Timber Mod, to by całe to obramowanie poszło, ale tam, wiecie, to by było głupie trochę. LOL! Jednego braku, jaki? Mogłem więcej zebrać. Idealnie pustaka na to starczyło. A weźmiemy sobie dwa. Jakbyśmy jeszcze trochę powiększali. Whee! Mm, to teraz tutaj dirt, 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 dirt. Dobra. Mm, no i teraz trzeba... Fuck, wyrzuciłem. No i teraz sobie trzeba to napełnić wodą. Cyk. A ta przelewająca woda na Faithfulu mi się tak spodoba. Ładnie to wygląda. Ogólnie. Tyk, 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 tyk i... No ja. No. Tak? Tyle. No, a ta motyka dziwnie trochę wygląda na tym Faithfulu. Dobra, teraz musimy tutaj zaorać. No. Czekajcie sobie troszkę przybliżę to na mini... O. Czekajcie. Mm, najwyżej trochę pozbieramy tych nasionek. Na razie tylko takie nasionka dam, no bo na chleb się przyda. A później jak znajdę jakąś wioskę villagerów, albo po, od zombiaka dostanę yy, te ziemniaki albo marchewki, no to później sobie tak podzielę, że tutaj będzie pszenica, tutaj będą dynie i marchewki, znaczy dynie i melony, a tutaj będą marchewki, a tu ziemniaki, czy jakoś tak. Jeszcze dokładnie nie wiem. Jeszcze troszkę tego pozbieramy.
Trolololo. Na razie osiem tylko zasiejemy. Raz, dwa. Idealnie starczyło. Tak to będę dalej zbierał i się trudził, nie? Takie życie. Tu oświetlimy, tu oświetlimy, tu oświetlimy i tu. No to już zbudowaliśmy naszą farmę. Nie wiem, ile ten odcinek już ma mm, czasu. Hmm. No to będzie krótki, no to... Yy, no nie jest krótki właściwie. No to, to by było tyle w tym odcinku. Sorki, że się dzisiaj tak troszkę jąkałem. No to zbudowaliśmy naszą farmę. Tak to wygląda yy, na minimapce, tak. Na razie trochę głupio, ale jest. No. No to tyle w tym odcinku. No to subujcie, komentujcie, lajkujcie, oceniajcie, komentujcie i lajkujcie. Cześć!